Dzień dobry. W dzisiejszym programie odwiedzimy Śląską Akademię Medyczną, bibliotekę w Łodygowicach oraz poznamy ekologicznego bohatera, pana Szymona Barona. Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach ma już 76 lat. W owych zamierzchłych już latach rozpoczynał swoją działalność początkowo w skromnych warunkach. Wiele rozwiązań technicznych do dzisiejszych czasów nie dotrwało. Jednak stale potrzebuje modernizowania swoich zasobów. Nowoczesna technologia wkracza do gabinetów lekarskich. A co z zapleczem? No właśnie. Śląski Uniwersytet Medyczny we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach modernizuje swoje węzły cieplne. Poprzednie, idąc w kierunku nazewnictwa medycznego, były węzłami chłonnymi. Finansowo chłonnymi. Modernizacja poprawia ergonomię ich działania na terenie uczelni, przy ulicy Medyków.
W gmachu Śląskiego Urzędu Medycznego podpisaliśmy umowę z panem rektorem na wykonanie innowacyjnego, wspaniałego projektu wymienników ciepła. Projekt wart 5 milionów, blisko 900 tysięcy złotych.
Tak, to będzie modernizacja energetyczna wymiennikowni. Z dwóch mniejszych wymiennikowni, które są o niskiej sprawności, powstanie jedna wymiennikownia o podwyższonej sprawności. Zostanie również zmodernizowana sieć cieplna, która przesyła ciepło do budynków na terenie uczelni. No i w związku z tym zostaną ograniczone straty cieplne i osiągniemy efekt ekologiczny i na tym w największym skrócie polega to zadanie.
W ramach współpracy podpisano umowę na udzielenie dotacji w wysokości 500 tysięcy złotych oraz pożyczki w kwocie prawie 4 milionów 800 tysięcy złotych.
Mamy różne instrumenty finansowe, od dotacji przez pożyczki umarzalne, nieumarzalne. Jest to tak naprawdę kompleksowa oferta. Staramy się wspierać wszelkie działania, które zmierzają do poprawy jakości powietrza, poprawy jakości i ochrony środowiska w naszym pięknym regionie województwa śląskiego i cieszymy się, że możemy nie tylko z Tymi, można powiedzieć, stałymi partnerami, czyli jednostkami samorządu terytorialnego, czy też osobami fizycznymi, ale również z wyższymi uczelniami, ponieważ to przez inwestowanie, tak, i pokazywanie tych inwestycji w tych uczelniach mamy też możliwość przekazywania wiedzy, informacji na temat działalności Wojewódzkiego Funduszu, a kto lepiej jak nie uczelnie wyższe będą też kształtowały świadomość studentów ważnego pokolenia tutaj na terenie województwa śląskiego.
Podpisy pod dokumentami złożyli prezes zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach Mateusz Pindel oraz rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego profesor doktor habilitowany nauk medycznych Tomasz Szczepański. W projekcie przewidziano budowę nowego węzła cieplnego para-woda o mocy 4 MW, który zastąpi dwa istniejące węzły oraz rozbudowę sieci ciepłowniczej, która zapewni ciepło, ciepłą wodę użytkową oraz parę technologiczną dla całej uczelni.
Będą zmniejszone straty energetyczne, w związku z czym będzie mniejsza produkcja energii cieplnej, a siłą rzeczy będzie mniej spalonego gazu, czyli mniej wyemitowanego zanieczyszczeń do powietrza.
Zmniejszymy zapotrzebowanie na energię na nasze budynki dzięki tej inwestycji. Dla mnie najważniejsze akurat jest to, i o to wystąpiliśmy już, dzięki tej inwestycji będziemy mogli pozyskać dodatkowe środki w ramach sprzedaży tak zwanych białych certyfikatów. To jest taki mechanizm, gdzie wykazując, bo my wykażemy bardzo duży uzysk i zmniejszenie ilości emitowanych pyłów do atmosfery, dzięki temu możemy sprzedać te nasze oszczędności na giełdzie.
Całkowity koszt przedsięwzięcia wynosi prawie 5 900 000 złotych, z czego Śląski Uniwersytet Medyczny pokrywa prawie 590 tysięcy złotych ze środków własnych.
Traktujemy to jako pierwszy krok. Uczelnia, nawiązując tę współpracę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, dzięki mechanizmom dofinansowania, dotacji i pożyczek mamy opracowany plan wieloletni, który doprowadzi do tego, że społeczeństwo w Katowicach, w Zabrzu, w Sosnowcu, tam gdzie mamy swoje kampusy, będzie oddychało czystszym powietrzem.
My rokrocznie staramy się ulepszać, wprowadzamy kolejne programy, między innymi program dla budynków użyteczności publicznej, gdzie podwyższamy kwotę dotacji, gdzie normalnie ta dotacja w funduszu waha się od 10 do 50%, natomiast dla właśnie budynków użyteczności publicznej w programie poprawy jakości powietrza mamy dotację podwyższoną do 60%, więc my każdorazowo staramy się jak najbardziej tę naszą ofertę kierować właśnie do tych obiektów, gdzie widzimy, że to wsparcie jest najbardziej potrzebne.
Ten konkretny przypadek dotyczy uniwersytetu.
Ale Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nie zaniedbuje też przedsiębiorców.
Mamy program 50 kW na start, gdzie każdy z przedsiębiorców, który działa na terenie województwa śląskiego, może sobie zbudować instalację fotowoltaiczną i tam również dostanie na ten cel 30% dotacji, więc mamy tego typu programy, mamy programy dla wsparcia strażaków i to zarówno OSP, jak i PSP, gdzie poprzez od sprzętu począwszy, a właśnie na termomodernizacji budynków skończywszy, mamy możliwość udzielania im również dotacji.
Fundusz w ostatnim czasie przyjął nową strategię działania na lata 2025-2028 i można powiedzieć takim jednym z głównych kierunków jest transformacja energetyczna, ochrona powietrza. Na ten cel w najbliższych 4 latach planujemy przeznaczyć kwotę blisko miliarda złotych. Oczywiście nie są to jedyne środki, które będą dystrybuowane na terenie kraju, ale również województwa śląskiego. Natomiast mamy nadzieję, dzięki właśnie tym środkom, które my chcemy uruchomić i przekazać naszym beneficjentom, będzie to znaczący wpływ na poprawę jakości powietrza na terenie naszego regionu.
Nasza redakcja zaproszona została na warsztaty zaiste ekologiczne. Inicjatorem działania jest biblioteka w Gilowicach, jej pani dyrektor.
Zadanie Ekodzieciaki realizowane w Gminnej Bibliotece Publicznej w Gilowicach polega na edukacji w zakresie poprawnej segregacji odpadów domowych. Na zajęciach z dziećmi poruszamy też temat tej nadprodukcji śmieci. Rynek dzisiaj zalany jest plastikowymi opakowaniami. Mamy szampony, mamy płyny do płukania, mamy bardzo dużą ilość kosmetyków i środków czystości, która niestety jest opakowana w plastik. I właśnie przede wszystkim w tej kwestii chcemy edukować ruch Zero Waste. Mniej marnujemy, mniej kupujemy, kupujemy opakowania zastępcze, promujemy też ekotorby, bardzo ciekawy temat. I okazuje się, że dzieci ten temat znają i ich rodzice takich toreb używają. Nasze zadanie realizujemy w powiecie, w 5 bibliotekach i na terenie naszej gminy, w szkołach i w przedszkolach.
Działanie promieniuje na całą okolicę Żywiecczyzny. Oczywiście, a jakżeby inaczej, biblioteka w ramach akcji Ekodzieciaki zakupiła mnóstwo ciekawych książek o tematyce ekologicznej, które w intrygujący sposób angażują czytelników, i tych malutkich, i tych dużych, w zgłębianie tematyki ekologii. Książki, wiadomo, działają na wyobraźnię czytelnika.
Jest. To nie wiem czemu, bo to do czarnych mówisz, że jest. Do czarnych trzeba kości. Tu tak samo jest ze szkło, także no te też są piękne. To są znowu duże.
No, tu jest bardzo ładnie pokazane, bardzo ładnie pokazane.
Bardzo fajnie, fajnie, bo jest właśnie pokazane na koszu, co tam jest.
Jednak w akcji przewidziano jeszcze inne działania aktywizujące młode pokolenie. Na zajęcia praktyczne, czyli specjalne spotkanie w gmachu biblioteki, udaliśmy się do Łodygowic.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Siadamy. Przywitać się ładnie. Dzień dobry. Proszę od razu tutaj 4 osoby pierwsze. Bardzo proszę, wybierzcie sobie pianki.
Zaczęło się od rywalizacji w grze planszowej. Tyle, że plansza zajmowała połowę pomieszczenia, a kostka do gry nie mieściła się w dwóch dłoniach.
Dla ciebie będzie zielony pionek, dobrze? No to rzucamy.
Wyrzucona liczba oczek rozstawiała pionki na planszy, a kolor automatycznie odpowiadał za segregację zgromadzonych w bibliotece śmieci, które należało wrzucić do odpowiedniego kosza.
O, bardzo dobrze. Pokaż wszystkim, co to jest.
Butelka plastikowa.
Zgadzacie się? To jest plastik na pewno? To nie jest czasem metal? Plastik. To bardzo proszę wyrzucić do odpowiedniego... O, musisz go podnieść. Bardzo dobrze.
Czarny jest do czego?
Jeszcze o, czarny. Nie mamy tu czarnego worka.
Czarny jest do rozbitego szkła.
A, okej. A zielony jest do czego?
Do szkła.
Na przykład różowe szkło, już się już nie da wykorzystać i nie
A żółty?
Żółty jest do plastików.
możemy jej tutaj włożyć.
Dzieci wspaniale radziły sobie z tym działaniem.
Mamy dużo śmieci.
Kiedy pył rywalizacji opadł, pojawiła się olbrzymich rozmiarów układanka puzzlowa.
Dla was. Nie mam tego obrazka. Ja nie wiem, co tam nam wyjdzie z tych puzli. Dacie radę? Tak. No to zapraszam, proszę bardzo. Ale nie na czas, nie na czas.
Tu cała ekipa w miast rywalizacji musiała zjednoczyć siły, współpracować. Okazało się, że ostateczny obrazek, a jakże, dotyczył kolorów koszy do segregacji śmieci. A na koniec dzieciaki brały udział w grze w koło fortuny. Poszczególne numery na kole związane były z pytaniami o ochronę środowiska, na które wszyscy znali odpowiedzi.
Ekologii i o dbaniu świata, żeby nie śmiecić
I nowe widoki na inne nawet. I co jeszcze mamy? No bio do nas nie wraca, ale bio też można powtórnie wykorzystać.
na jakieś do lasów i takie tam.
Mówiliśmy już o tym. Ja cię chyba najtrudniejsze pytanie. <laughs> Jakie są korzyści dla środowiska wynikające z prawidłowej segregacji? Co byś na to odpowiedział?
Środowisko jest oczyszczane i fabryki nie zużywają więcej energii, tylko mniej, ponieważ mamy inne rzeczy, które nie trzeba produkować nowych rzeczy, tylko wystarczy je przetworzyć.
Pięknie to powiedziałeś. No to dobre.
No proszę bardzo, łatwe. Jakie są kolory segregacji?
Żółty, niebieski, zielony, czarny
I?
i brązowy.
Bardzo dobrze, pięknie.
Najtrudniejszy.
Dlaczego ważne jest, aby nie wyrzucać baterii czy zużytych żarówek do zwykłych śmieci? O, bardzo trudne.
No bo może się, nie wiem, wylać jakiś kwas z baterii i jak będzie coś nieodpowiedniego, może się podpalić coś.
Tak, to są odpady takie niebezpieczne i nie wolno ich do żadnego z tego pojemnika wyrzucić.
To jeszcze raz przypomnijmy sobie, tak na wszelki wypadek, żebyśmy pamiętali.
Ekologia to jest, żeby o śmieciach, żeby jak jest plastik, to żółty kolor to jest do plastika, niebieski to jest do papieru, zielony to do szkła, a brązowe to do takich używanych rzeczy, to jakby od ziemniaków skórkę, od bananów, od jabłek, od pomarańczy i od ziemniaków.
Jarzębina czerwona, liście różnokolorowe, niektóre już upadłe. Nieubłaganie w naszym ekologicznym programie wskazują, że ekosystem zmierza do snu zimowego. Amatorzy czerwonej jarzębiny, jako że zbliża się już czas grzewczy, apelują do Państwa za naszym pośrednictwem: nie palmy w piecach śmieciami, tak żeby nie przyprószyć tych kolorów jesieni sadzą. Pan Szymon Baron to mieszkaniec Buczkowic i wyjątkowy społecznik działający w sferze turystyki górskiej, krajoznawstwa, ochrony środowiska i genealogii. Do oddziału Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego w Bielsku-Białej wstąpił w 1995 roku. W latach 99-2008 pełnił funkcję członka zarządu oddziału, a od 2008 roku jest już szóstą kadencję jego prezesem. Pan Szymon w ramach działalności oddziału organizuje rokrocznie kilkadziesiąt wycieczek w góry Polski, Czech i Słowacji, prowadząc wiele z nich jako przewodnik głównie dla dzieci i młodzieży. Od 2006 roku co roku organizuje jedną albo dwie wyprawy trekkingowe w góry Europy.
Pomysłodawca i organizator cyklu wyjazdów dla dzieci w ramach programu edukacyjnego Przyjaciel Parku Narodowego. Inicjator tworzenia szkolnych kół PTT przy Bielskim Oddziale. Prowadzi tam wycieczki oraz przedstawia prelekcje. Od 2018 roku organizuje i prowadzi wycieczki górskie dla dzieci z domów dziecka. Zorganizował kilkaset prelekcji podróżniczych w bielskim PTT, kilkadziesiąt w Gminnym Ośrodku Kultury w Buczkowicach. Od 2022 roku we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Bielsku-Białej współorganizuje Festiwal Górski u źródeł Białki w Bystrej. Ponieważ działalność związana z ochroną przyrody jest dla niego niezwykle ważna, od 2012 roku organizuje co roku akcję Sprzątamy Beskidy z PTT. Podczas 13. edycji akcji ponad 7 tysięcy uczestników, w tym niemal 5 tysięcy dzieci i młodzieży, posprzątało ze szlaków 86 810 litrów śmieci. Zresztą przyjrzyjmy się ich własnej relacji, czyli jednej z trzech wypraw Sprzątamy Beskidy z PTT, czyli Polskim Towarzystwem Turystycznym.
Za nami trzecia w tym roku odsłona akcji Sprzątamy Beskidy z PTT. 250 osób, w tym prawie 170 dzieci i młodzieży, zebrało około 1000 litrów śmieci. To cieszy, ponieważ w poprzednich latach tutaj na Hrobaczej Łące tych śmieci zbieraliśmy zdecydowanie więcej.
Szliśmy z szkolnym kołem PTT. Szliśmy żółtym szlakiem, bardzo czysty szlak, ale i tak te akcje są potrzebne, żeby utrzymywać szlaki w porządku.
Wędrowaliśmy z Straconki małym szlakiem beskidzkim, aż tutaj na Hrobaczą Łąkę. Po drodze nie znaleźliśmy żadnych śmieci, co oznacza, że nasze akcje przynoszą sukces.
A jakżeby inaczej? Kiedy na szlaku nie widać śmieci, to wyrzucenie każdego papierka, butelki czy worka zwraca na siebie uwagę. A takie spotkania, bo jak widać zgromadziło się tu wielu miłośników gór, integruje społeczność, a do tego dodać trzeba aspekt podnoszenia świadomości. W końcu rozrzucone po lesie śmieci to nie tylko problem estetyki, ale stanowią one również zagrożenie dla zwierząt tu mieszkających.
Śmieci wiele nie było, ale coś tam nazbieraliśmy. No i w zasadzie to tyle. Teraz będziemy robić kiełbaski.
Cieszę się, że tak mało śmieci dzisiaj zebraliśmy. Czyli ta nasza akcja skutkuje tym, że ludzie nie dorzucają do już poprzednich śmieci, które były na trasie, tylko zabierają ze sobą.
13. edycja akcji Sprzątamy Beskidy z PTT za nami. 804 osoby, w tym 579 dzieci i młodzieży w ciągu trzech edycji i kilku dodatkowych wycieczek zebrało zaledwie 3,5 tysiąca litrów śmieci. To cieszy, ponieważ po pierwsze w górach jest mniej śmieci, po drugie takie akcje jak nasza przynoszą wymierne efekty. Liczymy, że w niedługim czasie takich akcji nie będzie trzeba organizować, a jedyny efekt, który po nich pozostanie, to ten wymiar edukacyjny, czyli będziemy edukować turystów, że wszystkie śmieci należy znosić ze sobą na dół. Dziękuję wszystkim za udział w akcji i do zobaczenia w przyszłym roku.
Szymona poprosiliśmy tylko na chwilę, żeby w trakcie realizacji filmu zapozował sprzątanie w okolicach rzeki Bystrzycy. Specjalnie do programu, co zresztą czyni systematycznie, bez udziału kamery. Ale jak się okazało, nie nadążaliśmy ze zdjęciami. Zamiast minutki na pozowanie spędziliśmy tam godzinę, a Szymon zebrał 3 pełne worki śmieci. Jakby ktoś miał wątpliwości, absolutnie nie są to działania pozorowane. I nie tylko na potrzebę tego filmu. I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.